Od grudnia ubiegłego roku zawarliśmy 40 umów na modernizację polskiej armii na kwotę 50 miliardów złotych. Rząd Koalicji Obywatelskiej inwestuje w bezpieczeństwo Polski, rozwijając naszą armię. W 2024 roku dostarczymy zestawy rakietowo-artyleryjskie w ramach systemu Pilica Plus, nowoczesne czołgi K2 wraz z amunicją, śmigłowce wielozadaniowe i wsparcia oraz śmigłowce szturmowe Apache. Modernizujemy także nasze samoloty F-16, aby były jeszcze skuteczniejsze. Bezzałogowe systemy rozpoznawczo-uderzeniowe wzmocnią naszą obronę, a nowoczesne terminale satelitarne zapewnią niezawodną łączność. Lekkie transportery rozpoznawcze w programie Kleszcz zwiększą mobilność naszych sił zbrojnych. Radiostacje osobiste i plecakowe zapewnią skuteczną komunikację w każdej sytuacji. Dzięki rządowi Koalicji Obywatelskiej nasza armia staje się silniejsza każdego dnia.
Nie ma limitów środków, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski.